Musisz mocniej obgryzać paznokcie. Brzmi absurdalnie? No oczywiście, ale tylko na pierwszy rzut oka. W końcu kto w biurze robi większe wrażenie? Ten, kto z nonszalancją przekłada papiery jak jakiś książę? Czy osoba, która z nerwowym zacięciem obgryza paznokcie, jakby od tego zależało istnienie świata? Witaj na kanale Zejdź Głębiej. Nie obiecuję, że zawsze będzie przyjemnie, ale na pewno będzie głębiej. Obgryzacz paznokci to pracownik, który, jak twierdzą eksperci od atmosfery w biurze, emanuje stresem na kilometr, a stres, jak wiadomo, to synonim zaangażowania. Szef, patrząc na taką osobę, nie myśli: ach, pewnie źle radzi sobie z presją. Nie, on widzi bohatera, kogoś, kto własne palce poświęca na ołtarzu korporacyjnego sukcesu. I to działa. Jak podają źródła, powiedzmy trochę anegdotyczne, ale na pewno przekonujące, pracodawcy rzadziej zwalniają osoby wyglądające na zestresowane. Spokojny pracownik? To podejrzany pracownik. Już w szkolnych ławkach obgryzacze paznokci mieli łatwiej. Pamiętacie tę sytuację? Lekcja matematyki. Nauczyciel wędruje wzrokiem po klasie, szuka ofiary do tablicy. I co robi? Oczywiście wybiera tego, kto siedzi jak Budda, w pełni zrelaksowany. A ten obgryzający pazury? Nie. Wygląda zbyt rozchwianie, jakby pytanie o deltę mogło skończyć się jego traumą emocjonalną. Nikt nie chce mieć takiego ryzyka na sumieniu. W klasie, gdy nauczyciel celuje w ucznia jak snajper, obgryzacz paznokci zyskuje dodatkową tarczę obronną. Ten gest mówi: nie podchodź, nie jestem gotowy na to starcie. A co najważniejsze, działa to również w dorosłym życiu. Kiedy widzisz, że zbliża się problematyczna rozmowa w pracy, wystarczy zacząć delikatnie obgryzać i spuścić wzrok. Nagle problem przechodzi na kogoś innego. Bo przecież kto przy zdrowych zmysłach rzuca wyzwanie osobie, która wygląda, jakby była na granicy załamania? W świecie korporacyjnym paznokcie stają się więc nie tylko wizytówką, ale też wyznacznikiem oddania. Im bardziej pogryzione, tym bardziej przekonujące. To jak podkrążone oczy. Jasny sygnał, że życie osobiste to mit. A więc, moi drodzy, zamiast inwestować w coaching czy kursy zarządzania stresem, wystarczy mocniej obgryzać paznokcie, byle nie u stóp. To prosta, tania i, co tu dużo mówić, skuteczna metoda na przetrwanie w korpo dżungli. Jak podają naukowcy, obgryzanie paznokci może być wynikiem perfekcjonizmu. Perfekcjoniści, którzy nie mogą znieść, że ich paznokcie są nierówne, zaczynają je korygować. Nożyczki, pilniczek? <laughs> Po co tracić czas, skoro zęby robią to lepiej. Więc następnym razem, gdy ktoś zwróci ci uwagę, że to nieestetyczne, powiedz, że to twój sposób na ciągłe dążenie do doskonałości. Warto więc obgryzać mocniej, odważniej, z dumą. W końcu, jak twierdzą niektóre źródła, sukces nie smakuje tak dobrze bez odrobiny bólu i posmaku paznokcia.